Program Quinno. Przekazanie sprzętu został zaprojektowany dla podmiotów, które dostarczają i przenoszą sprzęt na przykład między budowami, laboratoriami, stacjami, oddziałami i innego rodzaju obiektami niekomercyjnie. Dla komercyjnego przekazania oferujemy program Quinno Rental. Jak to działa? W rejestrach wprowadzamy dane o przekazaniu i zawsze mamy informację, gdzie co jest, u kogo oraz informacje o dostępności. Zobacz więcej. Dane o sprzęcie. Sprzęt. Historia przekazywania. Rejestr przekazań. Wynajem sprzętu. Rejestr przekazań. Wynajem sprzętu. Kiedy, od kogo, dla kogo, na jaki obiekt. Na jak długo, szacunkowo, jaki sprzęt, miejsce na uwagi, lista zdjęć, podpis odbierającego. Do każdego sprzętu zdefiniowana jest checklista. Jak zdefiniować checklistę dla grupy sprzętu? Zobacz specjalne wideo. Wydruk przekazania P D F zawiera także checklistę oraz zdjęcia. Przykład checklisty dla innej grupy sprzętu. Protokół przekazania sprzętu dla sprzętu z tej grupy checklista zawiera dziewięć pozycji. Zamówienia sprzętu, czyli rezerwacja. Może być miękka, ostrzeżenie lub twarda, blokada.
Zlecenia serwisowe, historia napraw, blokada do przekazania i tak dalej. Dostępne po wdrożeniu modułu serwis. Sprzęt przekazują i odbierają ludzie. Czasami jest to kierownik budowy, czasami brygadzista albo po prostu Jan Kowalski. Zawsze wiemy, kto ma jaki sprzęt na stanie. Historię przekazywania też znamy. Możemy zdefiniować dowolną ilość osób odpowiedzialnych za przekazany sprzęt. Możemy zdefiniować dowolną ilość obiektów. Na jednym obiekcie może być na przykład kilka brygad. Terminarz dostępności H W R pokazuje dane z rejestrów rezerwacji, przekazania i serwisów. System filtrowania ułatwia pracę, gdy flota ma kilkaset pozycji lub więcej. Program Quinno w standardzie oferuje szereg zestawień. Zestawienie, stopień wykorzystania sprzętu.